Środa, drugi tydzień Adwentu. W pierwszym czytaniu Izajasz tłumaczy, że Pan Bóg daje siły zmęczonemu. W jaki sposób? Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc młodzieńcy, lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą. Czyli nawet po ludzku można być młodzieńcem, można być młodym, można być silnym, powinny być wszystkie parametry, żeby bardzo szybko biec, a jednak człowiek się szybko męczy. Czemu się szybko męczy? Bo nie ma zaufania. Jakby siłą, świeżością człowieka nie jest wiek, ani nie są parametry fizyczne, ale zaufanie. Czasem się mówi, że są młodzi zmęczeni. Czasem mówimy, że po człowieku widać, że on jakiś jest taki przygaszony. To, co daje odpoczynek, to, co daje siłę, to, co daje świeżość, to jest zaufanie. Zaufanie jakieś, to jakieś oparcie się na kimś, kto jest mocniejszy. Zaufanie to jest jakaś taka nie, nie, rozłożenie sił, można powiedzieć, w życiu, że nie tylko opieram się na tym, co ja robię, ale opieram się na Tobie. Wiem, że po prostu Ty mi pomożesz. Zaufać Panu Bogu znaczy pomóc sobie, żeby w życiu nie być za bardzo zmęczonym, bo męczy nas to, że stawiamy w życiu tylko na, na sobie, na siebie. Psalmista tłumaczy, w jaki sposób Pan Bóg może jeszcze dawać człowiekowi odpoczynek, w jaki sposób pomóc w zmęczeniu. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. Kiedy Pan Bóg odpuszcza winy i leczy choroby, znowu człowiek staje się bardziej wypoczętym, bardziej silnym. Nie wiem, czy mieliście nieraz przy spowiedzi takie doświadczenie, że czujesz się lżej, że jest jakoś na sercu lżej. Wybaczenie powoduje to, że jesteśmy mniej zmęczeni. Może te nasze kłótnie, brak pojednania, brak pogodzenia się z innymi powoduje to, że jesteśmy za bardzo zmęczeni. Gdybyśmy wybaczyli sobie nawzajem, gdybyśmy częściej chodzili do spowiedzi, gdybyśmy dobrze tę spowiedź przeżywali, może by tego zmęczenia było mniej. I Ewangelia, w której Jezus tłumaczy: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni. Jeśli jesteś zmęczony, przyjdź do Jezusa. My mówimy nie, jeśli jestem zmęczony, to ja muszę poleżeć, ja muszę odpocząć, ja nie mogę przyjść do Jezusa. A Jezus mówi nie, przyjdź, przyjdź, weź moje jarzmo na siebie. Czyli nie tyle daj mi swoje jarzmo, ja wezmę, ale weź moje, weź mój ciężar. Weź mój ciężar, bo problem polega na tym, że ty jesteś zmęczony dlatego, że bierzesz swoje jarzmo, nie moje. Czyli bierzesz na siebie to, co nie jest moją wolą. Ty sobie wymyślałeś, że to jest twój plan na życie, twoja koncepcja życia i przez to jesteś bardzo wyrąbany, jesteś bardzo zmęczony. Gdybyś słuchał mnie, gdybyś rozpoznał, jaka jest wola Boża, gdybyś robił to, co ode mnie zależy, byłbyś dużo bardziej, byłbyś dużo bardziej wypoczęty. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie.
A więc, żeby nam było w życiu lżej, żebyśmy nie byli tak bardzo zmęczeni, zaufać Panu Bogu, pojednać się z Bogiem i z ludźmi i robić to, co Pan Bóg od nas, od nas w życiu wymaga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.